It's alright. Hush.
A więc to jest kolejna rzecz i tutaj też nie trzeba dużych nakładów finansowych na początek, ale już tu trzeba coś włożyć. Właśnie już jednak tu trzeba coś włożyć. No nie są to też wielkie pieniądze, bo tam tak naprawdę możesz jakiś tam tani abonament za założenie sklepu internetowego typu 40 czy 50 zł, możesz znaleźć takie abonamenty miesięcznie. No i tam na reklamę jednak te kilkaset powiedzmy złotych czy kilkaset funtów, jak mówimy tu o sklepie w systemie dropshipping w UK, to trzeba jednak poświęcić już te kilkaset powiedzmy złotych w Polsce, czy tam kilkaset funtów tutaj w UK. Więc to już tak specjalnie na ostatnim miejscu wspomniałem o tym biznesie, bo nie jest to biznes, który można od zera, no bez inwestycji jakby rozpocząć. Słuchajcie, to są te trzy biznesy, cztery biznesy, którymi ja się zajmuję. Mam pomysły oczywiście na kolejne, bo jeszcze tam trochę czasu znajduję, żeby mieć kolejne. Kanał na YouTubie, bo być może z komuś się Was, nie wiem, nasunęło na myśl, czy kanał na YouTubie to pomysł na kolejny biznes. Tak, ja na razie to robię z pasji, ja na razie robię to po prostu lubię się nagrywać. Jak widzieliście tam moje filmy z innej tematyki, te, które nagrywam z podróżowania po Edynburgu, po Szkocji, po UK, no to widzicie, jaką pasją jest podróżowanie dla mnie i jaką pasją jest pokazywanie Wam tego. Więc naprawdę głównym powodem robienia YouTube'a to jest pasja, ale gdzieś tam w tyle głowy oczywiście siedzi perspektywa zarabiania na tym kanale w przyszłości, nie ukrywam. I chociaż ja nie mam doświadczenia jako YouTuber, to szczerze Wam już mogę polecić, że na YouTubie jak najbardziej warto rozwijać ten kanał i warto tutaj budować społeczność, aby w przyszłości monetyzować, bo naprawdę można fajne pieniądze wyciągnąć. Mam tam kilku znajomych, którzy zarabiają jakieś tam pieniądze na YouTubie, a nie mają dużych kanałów, więc nawet przy niewielkich kanałach można już wyciągać jakieś pieniądze. No oczywiście, jeżeli będziecie tam serwować interesującą treść, bo to właśnie o to chodzi. A więc moi drodzy, ten film miał na celu taka informacja dla Was. No, mój kanał to taka życiówka, jak sami widzicie. Pokazuję tu trochę podróży i trochę mojego rodzinnego życia. Trochę gdzieś tam o nauce zaczynam coś mówić, bo to też moja pasja, ale generalnie dużo jest takiej życiówki. Sprzedaję się Wam, <laughs> pokazuję Wam, jak wygląda moje życie w Szkocji, w Edynburgu. Powiedziałem Wam, chcę być dla Was transparentny, więc powiedziałem Wam teraz, czym się zajmuję.
jak zarabiam, ale głównie po to Wam to powiedziałem, żeby Wam pokazać, że takie możliwości są, że oprócz etatu takie możliwości tu są i nie są one naprawdę trudne i są jak najbardziej prawdopodobne. Ja jestem dowodem na to, że prowadząc te cztery małe biznesy, o których wspomniałem, no zarabiam więcej niż zarabiałem na etacie, a pracowałem wcześniej w restauracji, później jako taksówkarz, więc teraz zarabiam więcej. No jestem sam sobie szefem, za wszystko co prawda odpowiadam ja, ale to jestem ja, to jest mój biznes, ja jestem sam sobie szefem, ja sobie to cenię. Natomiast jeśli lubisz pracować na etacie i nie chcesz rzucać pracy na etacie, to jakikolwiek z tych biznesów, co Wam powiedziałem, jeżeli zaangażujecie tam parę godzin tygodniowo, to jakikolwiek z tych biznesów może Wam tam kilka stówek miesięcznie przynieść, co uważam, że to jest fajna sprawa, bo na przykład, nie wiem, możecie zbierać na wakacje jakieś fajniejsze i pół roku zbierania po kilka stówek możecie uzbierać na fajne wakacje, nie obciążając domowego budżetu. Słuchajcie, zapraszam do komentarzy, dajcie mi znać, o czym byście chcieli usłyszeć, czy któryś z tych tematów.
Zachęcam do subskrypcji i kliknięcia w dzwoneczek, aby być na bieżąco. Z góry dzięki.